I dochodzimy do Twojej takiej ulubionej, na którą czekałaś, czyli uniwersalnie, wygodnie, prosto przede wszystkim. Tak, bo tak szczerze powiedziawszy, to ten otulacz to chyba był taki, to jest taki prototyp w ogóle pieluszki wielorazowej. Bo to się zaczęło od otulacza, tak?
No, od tego się to zaczęło.
Otulacz, czyli ta nieprzemakalna warstwa, która otuli nam każdy jakikolwiek wkład chłonny, który zamieścimy w środku. To jest taka bardzo prosta postać.
Ale Beatko, czy ta ceratka oddycha?
Ta ceratka oddycha, tak, to jest właśnie odpowiedź na pytanie, tak, zdarzają się, nie ukrywam, czy ta ceratka oddycha.
Tylko że to najczęściej jest pytanie od babć, które pamiętają stare pieluchy.
Stare pieluchy, ale też były otulaczem. Te ceratki, które zakładano na pieluszkę tetrową, to też był prototyp otulacza, zupełnie nieprzepuszczalny.
Zupełnie nieprzepuszczalne. Tak.
Ono miało generalnie zatrzymać wilgoć wewnątrz i zapobiec temu, żeby ten wilgoć z wkładu się nie przeniosła na ubranko.
Ale stąd takie przerażenie u tych starszych pokoleń, jak widzą, ale jak to, to ty możesz takiego oddychającego pampersa, który 12 godzin wytrzyma, a ty zakładasz mu jakąś ceratę i tetrę do środka?
Tak, czy te... I tą ceratę można wyprać, tak.
<laughs> I tą ceratę można wyprać.
<laughs> Moje drogie mamy, to nie jest ceratka, to jest tak zwany materiał PUL, jest laminowany paroprzepuszczalną membraną, dokładnie, która ma mikroporki takie po to, żeby właśnie zapewnić oddychalność do wnętrza i dopływ powietrza do wnętrza pieluszki i jakby wymianę termoregulację, czyli dziecko nam się nie ukisi, tak, to, no chyba że go nie będziemy przebierać przez 15 godzin, bo też są takie szkoły.
<laughs> Paroprzepuszczalny. Znaczy chyba, że nie będzie, że generalnie za długo nie będziemy go przebierać, bo to już nawet 15 godzin, to już umówmy się, chyba nikt tak by nie robił, ale chodzi o to, że po prostu powinniśmy sensownie przewijać dziecko.
Dokładnie. To już nie poniosło, to tak, tak i bardzo dobrze.
Wtedy, kiedy jest taka potrzeba.
Dokładnie. Wtedy, kiedy jest taka potrzeba, tak, zawsze to głośno powtarzam, pieluszki zmieniamy wtedy, kiedy jest taka potrzeba.
Ewentualnie wtedy, kiedy się tylko da.
Nie testujemy, jak długo wytrzyma i żeby się nie kapało, tylko jak jest potrzeba, jest mokry wkład, wymieniamy. I teraz, Marysia, ja wracam tutaj do Ciebie z tą najprostszą postacią pieluchy wielorazowej, czyli z otulaczem, który się składa tylko z warstwy pulowej nieprzemakalnej i wnętrze jest taka siateczka termoregulacyjna, przewiewna, cienka, po to, żeby zabezpieczyć tą część taką jakby roboczą, pulową, wnętrze tej pieluszki.
Mhm. Ale właśnie, ja bym nie powiedziała, że to jest takie tylko, bo moim zdaniem właśnie ta siateczka u Was to jest taki ukłon w stronę małej dziecięcej pupki, żeby w przypadku, bo tutaj warto na to zwrócić uwagę, w otulaczu już wkład może się troszkę przemieszczać, szczególnie jeżeli otulacz byłby gdzieś tam za luźno spięty, albo dziecko byłoby bardzo ruchliwe.
Tak, tak. Zdecydowanie. Spięty,
Zresztą wkłady są różne, jedne się ruszą bardziej, drugie mniej.
wiercący, tak. A oczywiście.
I ta siateczka To jest takie wyjście naprzeciw dziecięcej pupce, żeby ona się nie przykleiła do tego pulu jednak, który jest...
Do tego pulu, tak. Ponieważ w ogóle użycie tej siateczki było swego czasu bardzo kontrowersyjnym rozwiązaniem i pytano po co, bo ona czasem nawilgnie, bo trzeba przez to pieluszkę wyprać, czy przez to nawilgnięcie tej siateczki trzeba ją suszyć, a mogłabym użyć od razu. Nie, moje drogie mamy, część robocza, czyli pulowa, jest zasłonięta, bo ma być przysłonięta. Skóra dziecka ma nie mieć kontaktu z tym pulem sztucznym, bo tak, to jest po prostu taka filozofia Mommy Mouse i ta siateczka zawsze będzie obecna w pieluszkach, wnętrze będzie zawsze zabudowane.
Taką macie filozofię, bo to jest po prostu wygodniejsze dla dziecka. No.
A tak jak Marysia zwróciła uwagę, też często się obserwuje wpisy gdzieś na blogach, bo dziecko ma zaczerwienioną skórę. Ja zauważyłam, że wkład się przesuwał i być może miało kontakt z samym pulem.
Ja myślę, że...
Po co dziecku fundować? No, pielucha ma być skończona, tak? Czyli wnętrze pieluchy też jest ważne, nie tylko zewnętrzna warstwa.
I to jest to, o czym też ty mówisz, że nie chodzi o to, żeby się ścigać w tym, ile razy ja użyję jednej pieluchy, jednego otulacza, bo na samym początku mojego pieluchowania, a to było już lat temu 6,5, spotkałam się z tym i ja sama też temu uległam.
Tak, tak. Proszę.
My szukałyśmy tanich rozwiązań, bo to był taki pierwszy boom, że to ma być przede wszystkim, to jest ładne, ale to ma być też tanie.
Tanie. Mhm.
Szukałyśmy tanich rozwiązań. I tam otulacz jawił się jako coś takiego, o, mam tą obudowę i ja tylko będę zmieniać wkłady. I jak się nie zmoczy całkiem, tak że nie przesiąknie, to można nawet 2-3 razy zmienić wkład.
Tak.
W pewnym momencie człowiek widzi, że nie do końca, bo to jednak zaczyna nieładnie pachnieć.
Zgadza się, no.
Druga rzecz, taka świadomość przychodzi, jednak mocz to są też bakterie, tak?
Przede wszystkim.
Przydałoby się to prać, po prostu odświeżać regularnie.
Odświeżać.
Oczywiście są sytuacje, kiedy wyciągam wkład, który jest ledwo mokry i tu faktycznie nie było żadnego kontaktu z moczem, więc nie widzę przeszkód wtedy, żeby wywietrzyć i założyć ewentualnie drugi wkład, ale później po tym drugim to już nie ma siły, to już do prania.
Tak, tak. Tak. Pieluszkę trzeba. No, ale Marysia, no to jest bielizna.
Natomiast to...